Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku byka w czytaniu na listopad dwa tysiące dwudziestego. Kochani, jeden duży horoskop, miłość, praca, finanse dla singli, dla osób będących w związkach małżeńskich, partnerskich. Zobaczymy, co słychać w Waszych uczuciach, w Waszych serduszkach. Zobaczymy, co, co, co w pracy, co w finansach. Zatem zaczynamy. Ja zapraszam oczywiście wszystkich Was do wysłuchania, do wysłuchania horoskopu na ten właśnie miesiąc. Tasując karty, przypominam Państwu uparcie, uparcie jak co miesiąc, iż są to czytania ogólne, tak? Nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa, tak? Jest to absolutnie niemożliwe. Jeśli ktokolwiek z Państwa natomiast ma jakąś taką sytuację, swój problem, który chciałby omówić w czasie sesji prywatnej, to ja oczywiście zapraszam do siebie. Kontakt ze mną poprzez, kontakt ze mną poprzez Messenger. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna, Anna Lubinska. Ja zawsze w miarę możliwości staram się jak najszybciej odpowiadać i umawiać a, takie sesje, takie spotkania z Państwem. Byk, listopad dwa tysiące dwudziestego. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku byka, dla Waszego najwyższego dobra. Miłość, praca, finanse, dla osób będących w związkach małżeńskich, partnerskich oraz dla singli. Listopad dwa tysiące dwudziesty. Poproszę o ochronę i prowadzenie w czytaniu. Jeszcze sekunda, kochani. Już. O! Dziesiątka pucharów, spełnione marzenia, dom, szczęśliwa rodzina. Zobaczymy, co tutaj w ogóle. Mhm. Dla osób, dla osób, które mają taki pomysł, czy miałyby taki zamiar, nosiłyby się zamiarem, kochani, um, otwarcia jakiejś nowej działalności. Pokazuje się tutaj listopad jakimś takim miesiącem dla wielu z Was, które, a, którzy będą naprawdę bardzo usilnie pracować, starać się załatwić jakieś rzeczy formalne, rzeczy dotyczące jakiegoś pomysłu, który gdzieś niedawno się u Was pojawił, zrodził. Jest to coś związanego z Waszą działalnością, z pomysłem na otwarcie jakiejś działalności gospodarczej. Chcecie, macie tutaj pragnienie dokonania zmiany w swoim życiu i będziecie bardzo, bardzo cieka-, bardzo intensywnie jak gdyby podążać uparcie w tym kierunku. Natomiast tutaj ewidentnie karty mówią, tak, iż Wasza postawa jest tutaj po prostu niedojrzała, tak? To nie jest absolutnie czas, um, przynajmniej do piętnastego, do piętnastego tutaj listopada nie jest to czas sprzyjający zakładaniu um, nowych rzeczy, tak? Zupełnie, zupełnie inaczej będą energie się tutaj układały po piętnastego listopada i wtedy uważam, że jeszcze raz należałoby się zastanowić, nie zaczynać, tylko zastanowić i rozważyć w ogóle zasadność waszego projektu, zasadność waszego pomysłu, tak? Jest to tutaj bardzo wyraźnie podkreślone. Nie ten czas, poczekajcie, tak? Poczekajcie, przemyślcie, zastanówcie się, um, dosłownie za dwa tygodnie po piętnastego listopada zupełnie inaczej spojrzycie na tą całą sytuację, niż uh, jest Wam dane widzieć to i czuć na chwilę obecną. Ale zobaczmy, jak wygląda tutaj rozkład dla Was. Wow, jakie karty! Co tu jest grane? Jeszcze w życiu nie miałam takiego ustawienia kart. Jednocześnie sześć pod rząd arkan wielkich dla Was. Myślę, że wiele osób tutaj spod znaku byka bardzo intensywnie gdzieś pracowało w ogóle nad swoją duchowością, nad swoim rozwojem jakimś takim osobistym, bo powiem Wam, że to, co tutaj się dzieje, nie wiem, nie wiem o kogo i o co chodzi, nie mam tutaj podane, czy to jest, um, czy to jest osoba będąca w związku, czy singiel. Myślę, że ogólnie tak przeczytam to jako dla osób, dla wszystkich osób spod znaku byka, bardzo intensywna praca nad sobą, tak? Karta siły jest pierwszą kartą, która tutaj identyfikuje rozkład. Karta siły symbolizuje, przedstawia kapłankę, tak? Kobieta ubrana w białej szat, w białą szatę, um, kobieta, która ma nad sobą symbol nieskończoności nad głową uh, i ujarzmia tą bestię, ujarzmia lwa, łapie po prostu tą bestię za głowę, tak? Kochani, jest to, jest to karta, która mówi o sile, tak? Że siłą tej osoby, czyli wielu z Was właśnie spod znaku byka, jest połączenie rozumu, wiedzy, rozumu z sercem. To jest Waszą siłą, czyli ewidentnie jakaś piękna praca tutaj wykonana, taka nad samym sobą, tak? Połączenie rozumu z sercem, przepiękna energia, um, która daje Wam tutaj na listopad niesamowitą zmianę i niesamowitą transformację w karcie, um, niesamowitą siłę i niesamowitą transformację w karcie śmierci, tak? Ta, czyli ta, te, wynik tej Waszej pracy, starań, działań na sobie, przy sobie, wokół siebie, nad swoją duchowością, nad walczeniem z jakimiś swoimi słabościami i tak dalej, przyniesie tutaj niesamowite efekty, tak? Idzie zmiana, idzie transformacja. Ten dobór składników, który tutaj jest w tej karcie umiarkowania, tak? Poszukanie tej równowagi, wyważenie tych składników, aby ta wasza siła, aby ta wasza duchowość mogła tutaj wzrastać, tak? Będzie niesamowita, niesamowita po prostu w listopadzie. Dalej mamy, kochani, kartę rydwanu, tak? Czyli niesamowite przyspieszenie w tym kierunku, niesamowite przyspieszenie, niesamowite gdzieś tutaj wydarzenia, które, um, które spotęgują jak gdyby nakład pracy, tego, co włożyliście w siebie, do, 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 doczekacie się tego, aby wyniki tego, co robiliście, tak, odbierzecie te nagrody, jak gdyby wyniki, rezultaty tej swojej pracy właśnie w listopadzie. Idzie dalej dla Was, kochani, karta e, koła fortuny, czyli jak do tej pory w życiu było źle, jak było trudno, jak wszystko było pod górkę, tak, tak teraz po prostu wszystko obraca się a na Waszą korzyść. Tak, tutaj dosłownie sprawiedliwości staje się zadość. Nie mówimy o takiej sprawiedliwości boskiej, tak, ale mówimy dosłownie o takiej sprawiedliwości ludzkiej. Jeśli ktokolwiek z Państwa tutaj naprawdę w jakiś sposób zmagał się z jakimiś takimi bardzo trudnymi rzeczami, tak, w sensie, nie wiem, oczekiwania na jakąś karmę, na wydarzenia, na to, żeby coś się spełniło, na jakieś zadośćuczynienie, cokolwiek, tak? Macie niesamowitą energię. Ja jestem po prostu w szoku, kochane byczki. Jeszcze w życiu nie widziałam ułożenia, ułożenia takich kart. Niesamowita po prostu transformacja i osiągnięcie poziomu sprawiedliwości ludzkiej. Dosłownie co będziecie chcieli, co będziecie, co będziecie tutaj chcieli osiągnąć, tak, będzie Wam dane z, dzięki Waszej mądrości, dzięki logice, dzięki strategii, tak, niesamowita energia tutaj dla Was wynikająca z połączenia, niesamowitego połączenia rozumu i serca w jednej osobie. Życzę Wam, aby ta, ta energia tutaj towarzyszyła jak największej e, ilości osób e, spod znaku byka. Niesamowita praca wykonana nad sobą. Jestem pod olbrzymim, pod olbrzymim wrażeniem. Dajcie znać, kochani, z kim, z kim ta część czytania korespondowała, bo naprawdę, naprawdę jestem, jestem w tym przypadku bardzo, bardzo ciekawa. Tak jak powiedziałam, jeszcze nie spotkałam takiego ułożenia, ułożenia kart w jednym rozkładzie wszystkich, same arkana wielkie, kochani. Dobrze, teraz tak, jeśli chodzi tutaj mm, Jeśli chodzi o rzeczy, jeśli chodzi tutaj o rzeczy dla byków, tak, dla osób, które są w związkach małżeńskich, które są tutaj w związkach partnerskich, związek małżeński, związek partnerski, bardzo dobra sytuacja finansowa, małżeństwo, dom, rodzina zabezpieczone w dziesiątce pentakli. Tutaj na listopad, uwaga, ostrzeżenie, pokazuje się w takich związkach konflikt, tak? Konflikt pomiędzy tobą a twoim partnerem, ewidentna sytuacja tutaj złamanego serca, konflikt z twoim partnerem, tak? Pokazuje się tutaj dalej odnowienie jakiejś relacji z kimś z przeszłości u twojego partnera i powrót do jakiejś kobiety, kobieta sama, samotna, niezależna finansowo, radząca sobie bardzo dobrze w kwestii materii, natomiast sama i bardzo samotna. Twój mąż czy twój partner był w związku, był w jakiejś relacji z tą kobietą i tutaj listopad zaowocuje u niego, u nich jak gdyby odnowieniem, odnowieniem tej relacji. Dla ciebie konflikt, dla ciebie złamane serce. Zwróć uwagę na to, co się tutaj, co się tutaj dzieje tak naprawdę wokół ciebie, bo pokazuje się, iż tak naprawdę to jesteś osobą, która jest bardzo, bardzo intuicyjna. Jesteś pokazana w karcie Królowej Pentakli, czyli często jest to osoba, która ma takie zdolności dosłownie jasnowidzenia, tak, bardzo silną intuicję na pewno. Więc przyjrzyj się uważnie, zastanów się nad swoją relacją, bo tak naprawdę to tutaj w tej relacji twojej pomiędzy tobą, mężem i part- czy też partnerem pokazują się głównie pentakle, tak? Czyli tak jakby twój partner czy twój mąż na zasadzie takiego masz wszystko, niczego ci nie brakuje, czego ty jeszcze ode mnie chcesz, tak? To jest dosłownie na takiej zasadzie. I ty po prostu jak gdyby w pewnym sensie no, zabezpieczona tutaj jak gdyby komfortem życia i poczuciem bezpieczeństwa pod tym względem, natomiast kompletna pustka jak gdyby w sercu, kompletna pustka w twoich jak gdyby uczuciach. Pokazuje się tutaj też taka sytuacja, że ty bardzo chciałabyś powiększenia waszej rodziny, ogólnie e, chciałabyś dziecko, tak? Chciałabyś, aby do waszego domu, do waszego życia, do waszej relacji przyszło dziecko, pierwsze czy kolejne, nie wiem, chodzi w każdym bądź razie o dziecko, na co twój partner jak gdyby tutaj nie wyraża, nie wyraża zgody, także gdzieś tutaj na tym poziomie emocjonalnym od długiego bardzo długo już czasu jakieś tutaj nieporozumienia zagłuszane dosłownie poprzez, poprzez materię, poprzez dosłownie pieniądze jakieś tutaj ze strony twojego męża czy twojego partnera. Także przyjrzyj się uważnie, ten listopad powinien być takim czasem właśnie dla osób tutaj w, w związkach, w takich sytuacjach, aby rozważyć tak naprawdę, co ty czujesz do tego mężczyzny i co on czuje do ciebie, czy faktycznie jest to związek, jest to relacja, która ciebie, która was uszczęśliwia, tak? To jest na pewno, listopad jest na pewno takim czasem na zagłębienie się w swoją uczuciowość, w swoją, w swoją tutaj rodzinę, w swój związek. Jak najbardziej tutaj trzeba się przyjrzeć swojej dalszej, dalszej drodze. Teraz tak, kochani, jeśli chodzi tutaj, jeśli chodzi o singli, jeśli chodzi o singli, pokazuje się tutaj, że do waszego, do, do waszego życia, do waszej, do waszej przestrzeni przyjdzie tutaj jakiś mężczyzna, mężczyzna, który jest energią mężczyzny dojrzałego, gdzieś tutaj około czterdziestego roku życia. Natomiast jest to mężczyzna, który jest w jakimś związku, jest w jakiejś relacji. To jest mężczyzna, który ma żonę, który ma rodzinę, tak? Kobieta przy nim pokazana jest w karcie Królowej Pucharów, a więc bardzo emocjonalna, kobieta, która czeka na uczucia z jego strony, kobieta, która jest dobrą żoną i która jest dobrą matką, tak? Ten mężczyzna tutaj jak gdyby będzie chciał wejść do waszego życia, a będzie tutaj chciał po prostu jakiegoś romansu, przygody, związku, relacji bez zobowiązań. I tu od razu pokazuje się, tak, iż związek, relacja um, jego oficjalna, czyli to, że on ma żonę, będzie przed wami, będzie przy wami, przed wami bardzo skrupulatnie, bardzo skrupulatnie ukrywana, tak? Także zastanówcie się, przyjrzyjcie się bardzo uważnie, kim jest ten człowiek, tak? Bo ten związek, ta relacja może tutaj niestety zaowocować takim bardzo silnym zaangażowaniem z waszej strony i potem pokazuje się tutaj po prostu przeciążenie, przesilenie, zmęczenie, podążanie na oślep, tak? W kierunku tego związku, um, oczekiwanie, tworzenie sobie w głowie iluzji, a, ale też są przede wszystkim są to iluzje tworzone przez tego, przez tego mężczyznę, bo tak jak powiedziałam, jest to mężczyzna żonaty, jest to mężczyzna, który ma dom, który ma rodzinę i ten związek, relacje albo też um, um, będzie przed wami ukrywał, albo też może być tak, a, że będzie ukrywał faktyczny stan swojej oficjalnej relacji, czyli będzie wam na przykład mówił, że jest w separacji, nic go z żoną już nie łączy, że się szykuje do jakiegoś rozwodu i tak dalej, i tak dalej. To nie jest prawda, tak? Ten, ten, ten mężczyzna ewidentnie tutaj, ewidentnie tutaj gra, gra nieczysto. Także takie tutaj informacje, proszę zwrócić, proszę zwrócić na to uwagę. Jeśli chodzi o wasze rzeczy, jeśli chodzi o rzeczy tutaj wasze zawodowe, finansowe i tak dalej, jeśli macie jakieś sprawy, jeśli macie jakieś sprawy tutaj finansowe, e, takie gdzieś zagmatwane, mm, sytuacje, które wymagają tutaj jakichś rozstrzygnięć, nie możecie się dogadać, to czas najwyższy tutaj w listopadzie, aby po prostu nie czekać na rozwiązania, bo one same nie przyjdą. Rozwiązania w takich sprawach niestety będzie tutaj musiał, o rozwiązaniach w takich sprawach będzie musiał tutaj zadecydować sąd. Czyli jak najbardziej musicie tutaj po prostu oddać sprawę do sądu, aby można było tutaj jakoś korzystnie korzystnie rozwiązać sytuacje gdzieś tutaj zawodowe, biznesowe, które dzieją się i wydarzają, wydarzały się gdzieś tutaj w Waszym życiu. Zawodowo pokazuje się również dla osób, które szukają gdzieś tutaj pracy, oczekują na jakieś odpowiedź, na jakieś spotkania, czekanie, czekanie i czekanie, tak, czekanie. A najprawdopodobniej jest to związane tutaj z tą sytuacją covidową, to wszystko się, kochani, przesuwa, przesuwa. Nie mamy niestety na to wpływu i tutaj ewidentnie jest pokazane, iż wszystko będzie dla Was jak gdyby opóźnione, opóźnione w czasie ze względu chyba na tą właśnie sytuację, um, sytuację, która dzieje się wokół nas wszystkich. Co dla niektórych osób, dla innych osób spod znaku byka pokazują się tutaj jakieś pieniądze z dziedziczenia, pieniądze z dziedziczenia, nie wiem, być może po dziadkach, po rodzicach, po kimkolwiek, tak? Natomiast jest tutaj konflikt, pokazuje się konflikt z kobietą przy tym, z kobietą przy tym spadku, kobietą, która bardzo intensywnie będzie tutaj z Wami jak gdyby negocjować, tak, że tak powiem, prawa swoje do tego, do tego spadku. To wywoła tutaj niewątpliwie bardzo duży konflikt pomiędzy Wami. To tyle, kochani, jeśli chodzi, jeśli chodzi o czytanie listopadowe dla Was. Dziękuję Wam, kochane byczki, za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam cudownych energii listopadowych. Życzę Wam, abyście zdrowo i w dobrych nastrojach przetrzymali ten cały trudny okres, który nas tutaj wszystkich, tak, w całej Europie, na całym świecie prawie już w tej chwili dotyka. Życzę Wam dużo radości, dużo powodów do uśmiechu każdego dnia. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.